Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto orkiszowe z jabłkami. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki orkiszowej, szczyptę soli, dwa jabłka. Jabłka obiorę ze skóry i zetrę na tarce o drobnych oczkach. Dwie łyżki oliwy, siedem żółtek, pół szklanki cukru i tutaj mam rozczyn drożdżowy. W rozczynie mam jedną łyżkę cukru, trzy czwarte szklanki mleka i cztery deko drożdże. Drożdże rozmieszałam i pozostawiłam na dziesięć minut. Teraz jabłka obieram i ścieram na tarce. Jabłka już mam starte i teraz składniki przekładamy do mąki. Dodajemy rozczyn drożdżowy, dosypujemy cukier. Jeżeli lubimy ciasta bardzo słodkie, cukru możemy zwiększyć. Dodajemy jabłka, żółtka i ciasto zarabiamy. Ciasto pozostawimy do wyrośnięcia tak na koło około trzydzieści minut. Jeżeli w pomieszczeniu mamy ciepło, to trzydzieści minut wystarczy. Jeżeli w pomieszczeniu jest zimno, to należy ciasto pozostawić na godzinę czasu, aby podwoiło swoją objętość. I ciasto przykrywamy i pozostawiamy w ciepłym miejscu. Ciasto orkiszowe z jabłkami. Jest dosyć luźne, ale ja to ciasto przekładam później do formy i damy na wierzch posypkę. Boki polewamy oliwą i wierzch również skrapiam oliwą. I tak przygotowane ciasto pozostawiam do wyrośnięcia. Ciasto orkiszowe z jabłkami. Ciasto nam pięknie podwoiło objętość. Formę dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć mam wysmarowaną masłem i tutaj zrobiłam kruszonkę. Dałam szklankę mąki orkiszowej, dziesięć deko masła i trzy łyżki cukru pudru. Jeżeli lubimy słodsze, dodajemy więcej cukru I teraz ciasto przerabiamy i wykładamy do formy. Rozprowadzamy po całej powierzchni i na wierzch damy kruszonkę. Ciasto powędruje do piekarnika na około czterdzieści minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Zawsze powtarzam, do suchego patyczka, ponieważ każdy ma inny piekarnik. Jeżeli mamy piekarnik góra-dół, to czas pieczenia skracamy, ponieważ szybciej nam się to piecze. Ja sobie po prostu urywam i układam kawałeczki kruszonki na cieście. Jest troszeczkę inne ciasto, ale jeżeli ktoś jest smakoszem mąki orkiszowej, to to ciasto mu smakuje. Jabłka nadają wilgotności ciastu. Tak, ja sobie to tak delikatnie jeszcze dociskam. I tak przygotowane ciasto orkiszowe z jabłkami dajemy do piekarnika. Tak wygląda i wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda ciasto orkiszowe z jabłkami. Jest ono bardzo gorące. Przed chwilą wyjęłam z piekarnika. Ciasto należy ostudzić, ale ja chciałam pokazać, jak wygląda ciasto. Bardzo gorące, orkiszowe z jabłkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto orkiszowe z jabłkami.